Witam Państwa ponownie. Bohater naszej dzisiejszej historii nigdy nie siedział w więzieniu, nie brał prochów, a upił się tylko raz w życiu. A jednak jak ślepiec błądził w ciemnościach. Jego historia to typowy przykład życia bez celu. Potrzebował poznać kogoś, kto przywróciłby mu wzrok, a kiedy to nastąpiło, jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone. Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Bezdomni bywają ofiarami ekonomii, wolnego rynku, innych ludzi, a często samych siebie. Odrzuceni przez rodzinę i przyjaciół, zrozpaczeni trafiają na ulicę. Nasza misja codziennie przyjmuje pod swój dach ponad 800 takich osób, mężczyzn, kobiet i dzieci, zapewniając im nocleg, pożywne posiłki i czyste ubrania, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną w misyjnym ambulatorium. Wszystko to za darmo, dzięki ludziom dobrej woli wspierającym nas finansowo. Ale na tym nie koniec. Zaspokojenie podstawowych potrzeb materialnych naszych gości jest ważne, ale nie jest w stanie trwale i dogłębnie zmienić ich życia. Dlatego duszpasterze i terapeuci zapoznają ich z tym, który przyszedł, by szukać i zbawić to, co zginęło i który najlepiej zna ich cierpienie. Życie tych, którzy postanawiają iść za nim, zmienia się raz na zawsze. I o takich właśnie przemianach opowiadają już w 10 językach nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 3146 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Spokojnie, Max. Nie byłoby dobrze rozbić się w drodze do szpitala.
Już prawie jesteśmy. Ciągle krwawi?
Nie wiem. Spod bandaża nic nie wycieka.
Świetnie go opatrzyłaś.
Tak się bałam. Krew tryskała jak z fontanny.
Musiała pęknąć tętnica.
Ale przynajmniej przestał płakać.
Myślałem, że będzie mądrzejszy. Po co on wstawał w tych taczkach?
Krwotok opanowany, ale to naprawdę głęboka rana. O co się skaleczył?
A, zardzewiały, wystający bolec, doktorze.
W takim razie musimy mu podać surowicę przeciwtężcową.
To niesamowite, jak bardzo krwawił. Przy każdym uderzeniu serca krew normalnie tryskała.
Przecięta tętnica skroniowa. Mogło się skończyć tragicznie. Pani Seifert doskonale zabezpieczyła pani ranę.
Tak się bałam.
Skąd pomysł, żeby ucisnąć ranę domowym chlebem i owinąć gazą?
Nie wiem. To było tak, jakby mi ktoś mówił, co trzeba robić.
Bohaterem naszej historii jest ten czteroletni wówczas chłopiec, który cudem uniknął śmiertelnego niebezpieczeństwa. To opowieść o tym, jak poznał tego, który go prowadził i czuwał nad jego życiem. Prawdziwa historia Dana Seiferta już teraz w Wyzwolonym.
Dorastałem na farmie w pobliżu Haines, północnej Dakocie, prawie na granicy z Dakotą Południową. Tata hodował trochę bydła, ale głównie uprawiał ozimą pszenicę na obszarze około 1000 akrów. W kwietniu każdego roku kupowaliśmy 200 kurcząt, a moim zadaniem było ich karmienie i pojenie, a także sprzątanie kurnika. Miałem dwóch braci, starszego i młodszego, którzy również mieli swoje obowiązki. Wszyscy ciężko pracowaliśmy. Chociaż całą rodziną chodziliśmy do kościoła, w domu nigdy nie czytaliśmy Biblii, ani nie rozmawialiśmy o Bogu. Tata czasem zabierał nas do kina. W jednym z filmów, kiedy w samolocie nastąpiła awaria silnika, pasażerowie zaczęli razem śpiewać chrześcijański hymn. Wtedy po raz pierwszy zastanawiałem się, skąd wziąć taką wiarę. Do mojej szkoły w Haines, gdzie odbywała się cała moja 12-letnia edukacja, chodziło w sumie tylko 16 chłopaków. Ukończyłem ją w 1962 roku jako jeden z 6 chłopaków w mojej klasie.
Gratulacje, Dan! Udało ci się!
Zawsze byłam pewna, że mu się uda.
Ja też! Ale z młodymi różnie bywa.
I po co było się tak śpieszyć? Zaraz zacznie mnie ścigać komisja poborowa.
Chciałbyś iść do wojska?
Nie, a jeśli już, no to do lotnictwa. Ja uwielbiam samoloty.
Jasne. Ale jeśli mają cię wziąć, to oby dopiero po żniwach.
Po żniwach sam zaciągnąłem się do lotnictwa, żeby uniknąć innego przydziału. Obóz dla rekrutów okazał się nie być tak ciężki jak moja tęsknota. Byłem bardzo związany z rodziną. W czasie kryzysu kubańskiego wojna wisiała w powietrzu. Wszyscy odetchnęli się z ulgą, kiedy minął. Zaraz potem poprosiłem o przeniesienie do bazy w Luizjanie, gdzie latałem na myśliwcach. Rok później zginął prezydent Kennedy. Wieczorem przed jego pogrzebem wrócili ze swoich misji moi współlokatorzy, przywożąc ze sobą najróżniejsze alkohole.
Siema.
Na co masz ochotę, Dan?
No, na piwo.
Piwo! <laughs> Mamy taki wybór, a ty chcesz piwo, dziwak?
Ja nigdy nie próbowałem niczego innego.
No, to masz dobrą okazję, żeby zacząć, stypa po prezydencie.
Nie, no skoro tak, to spróbuję wszystkiego.
No i bardzo dobrze, tak trzymaj.
No nie, nie tak dużo.
Wyluzuj, Dan, ciesz się życiem. Nigdy nie wiadomo, ile nam go jeszcze zostało.
Tamtej nocy myślałem, że umrę, ale wyciągnąłem z tego nauczkę. 3 miesiące później, w połowie lutego 1964 roku, mój tata umierał w szpitalu. Poleciałem do niego samolotem Czerwonego Krzyża.
To zaczęło się pod koniec jesieni. Miał coraz większe problemy z oddychaniem. Wszystko przez tę terapię kobaltem.
Ja myślałem, że kobalt miał zniszczyć raka.
Miał, ale dostał za dużą dawkę i zupełnie zniszczył mu płuca.
To dlatego jest pod namiotem tlenowym.
Nie może oddychać, Dan. Dusi się.
Nic nie da się zrobić?
To są nieodwracalne zniszczenia. W płucach zbiera mu się płyn, a teraz doszło jeszcze zapalenie płuc.
Nie chcę go stracić, mamo.
Ja też nie. Nie wiem, co zrobię bez niego.
Patrzyliśmy, jak tata powoli dusił się z powodu obustronnego zapalenia płuc. Zmarł pod koniec lutego. Miał zaledwie 49 lat. Mój starszy brat był już wtedy żonaty i mieszkał w innym mieście, a młodszy Don miał dopiero 15 lat. Zostałem więc zwolniony z wojska, żeby pomóc mamie w prowadzeniu farmy.
Nie wiem, jakbym sobie bez ciebie poradziła, Dan. Strasznie się nacharowałeś.
No, <laughs> prawdziwa klęska urodzaju. Dobrze, że Don pomógł nam przy żniwach.
Jak sobie pomyślę, że za chwilę wezmą go do wojska.
Normalna kolej rzeczy, mamo. Każdy mężczyzna ma obowiązek służyć swojemu krajowi.
No tak, ale wszystko będzie na twojej głowie.
Damy radę, nawet jak pójdę na studia.
Chcesz wyjechać?
Tylko do Dickinson. W ciągu tygodnia będę miał zajęcia, ale na weekendy będę wracał, żeby ci pomóc. Nie zamierzam być całe życie farmerem. Jesienią 1966 roku rozpocząłem studia. Wybrałem przedsiębiorczość i nauki społeczne. Nadal chodziłem do kościoła, ale nie miało to wpływu na moje życie. W miarę upływu lat narastało we mnie poczucie pustki, której nic nie było w stanie zapełnić. Jesienią 1969 zapisałem się też na zajęcia z psychologii dziecięcej. Pewnego dnia, wchodząc spóźniony do sali, potknąłem się o czyjeś nogi. W ten sposób zauważyłem Maggie.
Nie chciałam cię zawstydzić, Dan.
No jakoś to przeżyję.
A dlaczego się spóźniłeś?
Bo z naszej farmy to 2 godziny drogi przy dobrej pogodzie.
Jesteś farmerem?
No nie z własnej woli, dlatego studiuję biznes.
<laughs> To po co ci te zajęcia z psychologii dziecięcej?
No jak to po co? W biznesie jest jak w piaskownicy, obowiązują te same zasady, nie uważasz?
Ja robię specjalizację z pielęgniarstwa, więc to obowiązkowe.
A ja poza biznesem wybrałem psychologię i socjologię.
No, więc w ciągu tygodnia mieszkasz tutaj.
Tak. A może spotkalibyśmy się któregoś wieczoru?
Popatrz na tego słodkiego chłopczyka.
Lubisz dzieci, co, Maggie?
Bardzo. Zawsze chciałam założyć dom dziecka. Ciekawie by było, co?
No, pewnie. Ja mógłbym zajmować się stroną biznesową, a ty dziećmi.
Brzmi fantastycznie, Dan.
Rok później oświadczyłem się, a w czerwcu 1971 wzięliśmy ślub. Maggie miała 26 lat, a ja 27. Przez 2 kolejne lata pracowałem jeszcze na farmie rodziców.
Cieszę się, że już po żniwach.
Ja też. Mama zostawia farmę, wynosi się stąd.
Dokąd?
Dostała propozycję pracy, ma zająć się domem w New Salem.
O, to pewnie zdecydowanie łatwiejsze niż prowadzenie farmy.
Właśnie, dlatego cieszę się, że wyjedzie.
No a co z nami?
Chciałabyś się przeprowadzić do Rapid City?
Poważnie? A czy tam każdej wiosny nie ma potężnych powodzi?
A to już przeszłość, Maggie.
A co z farmą?
No, moglibyśmy ją wydzierżawić. Tak więc jesienią 1972 wszyscy opuściliśmy farmę. Przez pół roku pracowałem w sklepie optycznym w Rapid City, a następnie dla firmy ubezpieczeniowej stowarzyszonej z siecią supermarketów. W 1975 Maggie postanowiła się przebadać, ponieważ wciąż nie mieliśmy dzieci, których tak pragnęliśmy.
Wszystkie testy wyszły negatywnie, Dan.
Przynajmniej wiemy, że to nie w nas jest problem.
No nie.
To dlaczego nie możemy mieć dzieci?
Nikt nie wie.
Przykro mi, kochanie. Wiem, jak bardzo tego chcesz.
Lekarz powiedział, że pozostaje nam adopcja.
Doradca adopcyjny z naszego kościoła pomógł nam wypełnić wszystkie niezbędne dokumenty. Kiedy po raz pierwszy odwiedziła nas w domu konsultantka, Maggie tak się denerwowała, że aż przypaliła kukurydzę. Pokonaliśmy wszelkie przeszkody, zostaliśmy zakwalifikowani i czekaliśmy na wiadomość.
Halo? Tak? Zaraz zapytam męża, ale jestem pewna, że się zgodzi. Dan?
Tak?
To nasza konsultantka adopcyjna. Czy zgodzisz się adoptować dziecko urodzone w rezerwacie?
No oczywiście.
Słyszała pani? Bardzo dziękujemy. Dan! Dostaniemy chłopczyka. Ma miesiąc i jest pół krwi z Siouxem.
Byliśmy ostatnimi nieindiańskimi rodzicami adoptującymi dziecko z tego rezerwatu. Oboje byliśmy przekonani, że nasz syn jest najśliczniejszym niemowlakiem na świecie. Półtora roku później przeprowadziliśmy się z powrotem do Bismarck, żeby być bliżej naszych rodziców, a ja zatrudniłem się w dużej firmie ubezpieczeniowej. Chcieliśmy przenieść nasze dokumenty adopcyjne z Rapid City do Bismarck, ale nasza doradczyni namawiała nas, żeby z tym zaczekać. W marcu zadzwoniła.
Maggie, organizujemy jutro imprezę dla rodziców adopcyjnych.
Tak?
Moglibyście przyjechać?
Bardzo chętnie, tyle że Dan dopiero co wrócił z kursu w Nebrasce.
Przy okazji moglibyście odebrać waszą nową córeczkę. Tylko musicie przywieźć dużo wstążek, bo ma mnóstwo włosów na głowie.
Chyba jestem trochę podekscytowana. Właśnie rozbiłam filiżankę. Oczywiście będziemy jutro.
Nasza córeczka miała 7 dni, była pół Francuską i pół Irlandką. Latem 1978 roku Maggie zaczęło boleć w piersiach i poszła do lekarza. Okazało się, że spodziewa się naszego własnego dziecka. W trakcie ciąży musiała bardzo na siebie uważać, ale w listopadzie szczęśliwie przyszła na świat nasza własna córeczka. W tym czasie dowiedziałem się o nowym chrześcijańskim radiu w naszej okolicy i w drodze do domu zacząłem go słuchać.
Pamiętacie, jak żyliście na modłę tego świata, naśladując władcę, który rządzi w przestworzach? Ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował i nas, którzy umarliśmy przez upadki, ożywił wraz z Chrystusem.
Czy zauważyłeś, jak często Biblia mówi, ale Bóg, ale Bóg przeprowadził, ale Bóg zaopatrzył, ale Bóg jest sędzią? A jeden z najpiękniejszych wersetów biblijnych mówi: Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Natomiast w liście do Efezjan, rozdział 2, wiersz 4 czytamy: Ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował i nas ożywił wraz z Chrystusem.
Nigdy nie słyszałem, by ktoś tak tłumaczył Biblię. Spodobało mi się to i odtąd, kiedy tylko mogłem, słuchałem tych audycji. Przypomniały mi się hymny, których uczyła nas nauczycielka muzyki i słowa pieśni śpiewanej przez pasażerów samolotu w filmie, który oglądałem w dzieciństwie. Czy ja też mógłbym mieć taką wiarę? Po co właściwie jestem tu na ziemi? Z pewnością musi istnieć jakiś większy cel niż tylko praca i rodzina. Większość radiowych kaznodziejów mówiła o służbie Bogu, ale ja nie chciałem wyjeżdżać na misję do obcych krajów. Całe miesiące zastanawiałem się nad tym. Pewnego wieczoru brat Megi zaprosił nas na spotkanie z jednym z kaznodziejów udzielających się w radiu.
Przygotowałem kazanie, ale Duch Święty podpowiedział mi, żebym zamiast tego przedstawił dziś swoje świadectwo. Muszę wam powiedzieć, że zanim zostałem zbawiony, byłem nałogowym alkoholikiem. Z powodu picia straciłem wszystko, pracę i rodzinę. I wiedziałem, że nie jestem w stanie się zmienić. Pewnego wieczoru w rozpaczy postanowiłem się zabić i z prędkością 130 km na godzinę uderzyłem w filar mostu. Gdybym wtedy zginął, znalazłbym się w piekle, ale Bóg mnie uratował. W księdze Ezechiela, rozdział 33, wiersz 11 czytamy: Jakom żyw, mówi Wszechmocny Pan, nie mam upodobania w śmierci bezbożnego, a raczej by się bezbożny odwrócił od swojej drogi i żył. Zawróćcie, zawróćcie ze swoich złych dróg. Dlaczego macie umrzeć, domu izraelski? Przeżyłem. I kiedy leżałem w szpitalu, ktoś opowiedział mi o Jezusie, że On może zmienić moje życie. Zaufałem Mu i narodziłem się na nowo. Bóg chce i tobie dać nowe życie, ale musisz się na nowo narodzić. W Ewangelii Jana, rozdział 3, wiersz 3 Jezus tak mówi: Jeśli kto się nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego.
Zrozumiałaś to wszystko?
Nie całkiem.
Ja myślałem, że będzie promował jakiś produkt.
Och, Dan.
No co, no właśnie tak robią w radiu i w telewizji. Kupiłem ten cudowny lek i zaświadczam, że od razu mi przeszło. Ty też powinieneś spróbować.
No i dokładnie tak zrobił. Zaświadczył o Bogu. O tym, jak Jezus uzdrowił jego zmarnowane życie.
No chyba masz rację, ale to całe narodzenie się na nowo... Rozumiesz coś z tego?
To trochę. Myślę, że mój brat i jego żona narodzili się na nowo. Naprawdę bardzo się zmienili. Mają w sobie jakiś taki spokój i radość.
Muszę to poznać bliżej. Może właśnie tego brakuje w moim życiu. Im więcej słuchałem chrześcijańskiego radia, tym bardziej byłem przekonany o własnej grzeszności. W dzień i w nocy rozmyślałem o potrzebie relacji z Bogiem. Kiedyś wracając z pracy zjechałem na pobocze, zamknąłem oczy i modliłem się. Panie, przychodzę do Ciebie, żałując za moje grzechy. Oddaję Ci moją duszę, moje serce, oddaję Ci całego siebie. Chciałbym być taki jak Dawid. Szukam Cię ze wszystkich sił i w każdej chwili. Jeśli mielibyśmy zostać misjonarzami w Afryce, Ty sprawisz, że Afryka będzie tak piękna, że nie będziemy mogli się tego doczekać. Kiedy otwarłem oczy, nawet drzewa wyglądały inaczej, ale bałem się powiedzieć o tym komukolwiek. Kilka dni później siedziałem przy biurku, mówiąc Bogu, że nie znam żadnego innego chrześcijanina. I prawie w tej chwili do pokoju wszedł Tom, mój bratanek, z Biblią w ręce.
Hej, wujku Dan, nie uwierzysz, co się wydarzyło. Zostałem zbawiony.
Zbawiony? Ja też, tydzień temu.
Żartujesz?
Właśnie mówiłem Bogu, że nie znam żadnego chrześcijanina.
A on mnie tu posłał.
<laughs> To niesamowite, prawda?
Chciałem ci pokazać kilka niesamowitych wersetów z Biblii, tych moich ulubionych.
O!
Oto tajemnicę wam objawiam. Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni w jednej chwili, w okamgnieniu, na odgłos trąby ostatecznej. Bo trąba zabrzmi i umarli wzbudzeni zostaną jako nieskażeni, a my zostaniemy przemienieni. Czy to nie jest fantastyczne? Nie mogę doczekać się na powrót Jezusa. Wtedy nie będziemy już tacy jak teraz.
Zaraz to sobie zapiszę. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 15, wiersze 51 i 52.
Posłuchaj tego. Ewangelia Jana, rozdział 14, wiersz 6. Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem droga i prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie.
Wow, nigdy tego nie słyszałem.
I jeszcze jeden.
Ten.
Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Nie mogłem się nadziwić, w jaki sposób Bóg odpowiedział na moje modlitwy. To był początek mojego pięcioletniego wspinania się w górę razem z Bogiem. A potem zacząłem nauczać w szkółce niedzielnej.
O czym będziesz jutro mówił, Dan?
Opowiem historię o Józefie. On jest symbolem Chrystusa. Był prześladowany, odrzucony, ale wybrany przez Boga, by uratować swój lud. Uwielbiam ten werset, w którym mówi: wy wprawdzie knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro, chcąc uczynić to, co się dziś dzieje, zachować przy życiu liczny lud.
Bóg zawsze działa w naszym życiu, a my tego nie widzimy, aż do chwili, kiedy coś się spełni.
A ty zawsze byłaś wrażliwa na jego prowadzenie.
Poznałam Boga już w szkole podstawowej. Miałam świetną nauczycielkę, uczyła nas wersetów biblijnych i pieśni.
Chciałbym, żeby mój brat Don był bardziej otwarty na Ewangelię. Na razie w ogóle nie jest tym zainteresowany. Don służył w Wietnamie, a kiedy wrócił do domu, wstąpił do policji w Mandan. W tym czasie ja byłem już w zarządzie chrześcijańskiego radia, dzięki któremu się nawróciłem. Współpracowałem tam z paroma bogobojnymi ludźmi, wśród których był Walter, policyjny kapelan. Razem z nim modliliśmy się za mojego brata, ale on wciąż nie chciał słuchać.
Mam nadzieję, że nie zaczniesz znów gadać o Bogu, Dan.
No nie, no jeśli tego nie chcesz.
Nie chcę. Ten kapelan wciąż próbuje mi wciskać Jezusa.
Walter? No on też jest w zarządzie stacji radiowej.
Przychodzi co wieczór, żeby, jak mówi, przeczytać mi werset z pisma, a potem modli się za mnie.
Tu w domu?
Tak, tu w domu, co wieczór. To dopiero nazywa się wytrwałość.
On kocha Boga, Don.
A niech sobie kocha. Byle nie zawracał mi głowy. To nie dla mnie. Chociaż muszę przyznać, że cenię sobie jego modlitwy.
Jak to? No nie rozumiem.
Mam raka. Prawdopodobnie z powodu kontaktu z czynnikiem pomarańczowym.
Przez cały następny rok Walter odwiedzał Dona, kiedy ten leżał umierający. Każda rodzina powinna mieć kogoś takiego jak Walter. W końcu Don uwierzył w Jezusa.
Tak, to prawda. Jezus mnie zbawił, Dan.
Chwała Bogu. Modliłem się za ciebie.
Byłem trudnym przypadkiem. Żałuję, że tak długo walczyłem.
Boży czas jest doskonały.
Nie wydaje mi się, żeby mi go dużo zostało.
Niczego nie stracisz, bracie.
Przeczytaj mi swoje ulubione wersety. Pomyśl tylko, jeszcze nie tak dawno nie cierpiałem, kiedy Walter wpadał, żeby mi je czytać.
<laughs> Tak więc, jeśli kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
Umiesz to na pamięć. Nawet nie musisz czytać.
Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny.
Amen.
Jezus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Don umarł 6 tygodni po swoim nawróceniu. Dziękuję Bogu za ten czas, kiedy mogliśmy jako bracia w Chrystusie modlić się razem. Miał zaledwie 42 lata. Nasze dzieci dorosły, założyły rodziny i same mają już swoje dzieci.
Nasze wnuki mówią, że uczysz je na pamięć wersetu z Księgi Rodzaju. Rozdział 1, wiersz 27.
Zgadza się.
Dlaczego akurat ten werset?
Bo jest bardzo ważny. Każdy powinien wiedzieć, że Bóg stworzył człowieka na swoje podobieństwo. Na obraz Boga stworzył go, jako mężczyznę i niewiastę ich stworzył.
O, masz rację. Tylko Boża prawda może pokonać kłamstwo, jakim jest teoria ewolucji.
Później nauczę ich też tego, co Jezus powiedział swoim uczniom. Ja jestem droga, prawda i życie. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie.
Wiesz, że Michelle chce adoptować dziecko z Haiti?
Naprawdę?
No, złożyli już dokumenty.
No popatrz, idą w nasze ślady.
<laughs> Właśnie. Pamiętasz? Kiedyś rozmawialiśmy o tym, żeby założyć dom dziecka.
Z 12 wnuków mamy dobry początek. W 2003 roku zmarła moja mama, a my sprzedaliśmy farmę mojemu bratankowi. Nadal pracuję w ubezpieczeniach, ale naszym prawdziwym zajęciem jest dzielenie się Jezusem z każdym, kogo Pan stawia na naszej drodze. Poznanie Jezusa Chrystusa to najlepsza rzecz, jakiej możesz doświadczyć w życiu i owocuje na wieczność.
Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek, Chrystus Jezus, który siebie samego złożył jako okup za wszystkich. Przyjacielu, Jezus Chrystus, Syn Boży, żył i umarł za ciebie. Wstał z martwych i żyje, by wstawiać się za tobą. W liście do Rzymian, rozdział 10, wiersze 9 i 10 Biblia mówi: Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. Jeśli zainteresował Cię nasz program, skontaktuj się z nami. Zaglądnij do internetu na stronę www.szukającboga.pl. Tam znajdziesz formularz kontaktowy. Na pewno odpowiemy. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62. W programie numer 3146 z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Dana Seiferta. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon.